Szanowni Państwo, mam przyjemność przedstawić dzisiaj dla Państwa Platformę Elektronicznego Fakturowania, jej genezę, najważniejsze cechy i funkcjonalności, które oferuje. Tak jak mój przedmówca, pan Marek Wiąskiewicz, przedstawił ustawę o elektronicznym fakturowaniu i, obowiąz- i opowiedział, przedstawił obowiązki z niej wynikające, ja chciałem się skupić na tych tak, tak nazwanych technikaliach i troszeczkę głębiej wejść w to zagadnienie związane z przyczynami powstania platformy i też omówić właśnie te, naj, te najważniejsze jej cechy. I tak jak w przypadku drzewa, które ma wiele korzeni, które zbiegają się w jeden pień, by, by później rozwinąć się w bujną koronę, tak samo w przypadku naszej platformy elektronicznego fakturowania również mieliśmy do czynienia z wieloma źródłami uwarunkowań tej platformy, które musieliśmy zebrać w całość, połączyć ze sobą, by po, żeby powstało na końcu to ostateczne rozwiązanie. A, i tym, tym takim głównym, najważniejszym uwarunkowaniem to już była wspomniana tutaj dyrektywa, czyli rozporządzenie Parlamentu Europejskiego i Rady dwa tysiące czternaście pięćdziesiąt pięć E U, które właśnie wprowadzało obowiązek elektronicznego fakturowania i obowiązek i przyjmowania takich faktur przez zamawiających. Na tej podstawie została przygotowana ustawa, o której tutaj mówił pan Marek Wiąskiewicz. Natomiast na podstawie tej dyrektywy Komisja Europejska rozpoczęła dalsze prace i w ramach grup roboczych, w ramach grupy roboczej T C C N cztery trzy cztery została wypracowana tak zwana norma europejska, która mówi o tym, jakie elementy informacyjne, jakie, jakie informacje mają być i mogą być przedstawiane w fakturze elektronicznej, które będą, które będą wysyłane w ramach zamówień publicznych. Ta norma europejska mówi się o tym, jakie, jakie informacje można wysyłać, czyli tworzy tak zwany model semantyczny dla, dla faktury. Norma wskazuje również na to, w jaki sposób te informacje mają być uporządkowane, jaka ma być struktura tych informacji, bo mówimy o, o dokumencie ustrukturyzowanym, czyli jaka ma być hierarchia, kolejność elementów, liczebność poszczególnych elementów. Norma wskazuje na dwie dopuszczalne struktury, czy tak zwane syntaktyki. Są to U N, U N C F A C C I I i U B L dwa jeden, które określają właśnie postać dokumentu faktury elektronicznej. Przykładowo, jeżeli norma europejska mówi o tym, że dokumenta, w dokumencie faktury musi być przedstawiony sprzedawca, dla którego należy wskazać nazwę tego sprzedawcy, to jeżeli założymy, że tą nazwą będzie I L I M, to w przypadku e, jednej z tych taktyk U N C FACT może to wyglądać tak jak tutaj, nie wiem, czy to będzie widać, w każdym razie, razu się przeskoczyłem, e, to tą informację można przedstawić w taki sposób, jak widać w tym pierwszym przykładzie. Natomiast jeżeli byśmy chcieli ją przedstawić w postaci, wykorzystać do tego strukturę U B L-ową, to ten dokument będzie miał inną postać. Więc te kwestie też trzeba było uwzględnić. Jeżeli byśmy chcieli te informacje zawrzeć w innym standardzie, na przykład w EDIFACT-cie, to dokument miałby zupełnie inną postać. To, co również należało uwzględnić, przygotowując rozwiązanie, to był rynek E D I, czyli dostawców usług przesyłania dokumentów elektronicznych w Polsce. Usługodawcy E D I-owi działają w Polsce już od, myślę, że ponad dwudziestu lat. Działają w różnych branżach. To, co najbardziej dla nas, dla takiego zwykłego szarego człowieka jest oczywiste, to, to sieci handlowe i producenci, dostawcy do tych sieci. Te dokumenty tam są w największym stopniu przesyłane. I a obecnie tym najpopularniejszym standardem przesyłania dokumentów są dokumenty EDIFACT-owe albo doku-, lub doku-, dokumenty X M L-owe. Natomiast każdy z tych e, operatorów może przesyłać te dokumenty w różnym swoim specyficznym standardzie X M L-owym, na przykład, które nie zawsze, nie zawsze mm, muszą być sobie, muszą sobie odpowiadać. Jak tutaj wspomniał dyrektor Wójcik, ważne jest to, żeby każdy tak samo rozumiał te dokumenty, które są przesyłane. Na rynku polskim mamy do czynienia z kilku, z kilkoma firmami, które od, od kilkunastu, kilkudziesięciu lat już oferują swoje usługi E D I-owe. Chcieliśmy wykorzystać ich doświadczenie w przygotowaniu tego rozwiązania i to nam się udało. Kolejną rzecz, którą należało uwzględnić, to był rozwój oprogramowania, czy rozwój systemów informatycznych w administracji publicznej i sposób ich wykorzystania. Administracja publiczna na co dzień raczej nie, nie wysyła dokumentów elektronicznych. Jeżeli otrzymuje faktury, no to najczęściej to właśnie są P D F-y, to nie są dokumenty ustrukturyzowane. Administracja publiczna również no, nie korzysta z sposobów z komunikacji elektronicznej na co dzień, żeby się kontaktować ze swoimi klientami, z obywatelami. Dlatego też no, nie, nie można było zostawić tego obowiązku na barkach jednostek samorządu publicznego, jednostek sektora finansów publicznych, aby każdy z nich we własnym zakresie przygotował swoje rozwiązanie, które by spełniało wymagania związane z dyrektywą. Dlatego trzeba było pomóc i przygotować jedno globalne, centralne rozwiązanie.
Kolejną kwestią, którą należało uwzględnić, to sieć OpenPeppol, którego platforma jest częścią. OpenPeppol jest organizacją, która zrzesza w tej chwili już ponad trzysta, trzysta podmiotów. Przede wszystkim są to usługodawcy, którzy dostarczają usługi przesyłania dokumentów elektronicznych, ale też do tej organizacji należą władze krajowe, które zarządzają tymi usługodawcami albo nadzorują tych usługodawców w ramach swojej jurysdykcji. W przypadku Polski tą władzą krajową jest Ministerstwo Przedsiębiorczości i Technologii. W organizacji uczestniczą również inne podmioty, takie na przykład jak, jak I L I M, które stanowią takie wsparcie merytoryczne dla, dla prac prowadzonych w ramach tej organizacji. Czym się zajmuje ta organizacja? Przede wszystkim jej celem jest nadzorowanie, wypracowywanie i zarządzanie pewnymi standardami, które są wykorzystywane do tego, aby te dokumenty elektroniczne przekazywać w ramach sieci OpenPeppol. Organizacja OpenPeppol wypracowała w trakcie swojego działania standardy e, związane z komunikacją, z warstwą transportową, czyli odpowiadające za to, żeby dokumenty trafiły od, od nadawcy do adresata w właściwy sposób, bez, bez żadnych problemów. Z drugiej strony, e, bazując na doświadczeniach krajów, głównie nordyckich, ale też później innych państw, które się przyłączały do tej organizacji, e, wypracowano specyfikacje dokumentów, które są przesyłane w ramach sieci ePeppol. W platformie, jak już tutaj zostało wspomniane wcześniej, wykorzystujemy kilka dokumentów. I spośród tych dokumentów, które my przesyłamy, trzy z nich są również przesyłane w ramach sieci OpenPeppol, czyli faktura, zamówienie i awizo dostawy. Te specyfikacje mogliśmy wykorzystać i zaadoptować je do polskich warunków. Natomiast w przypadku pozostałych dokumentów te specyfikacje należało przygotować od podstaw. Dzięki temu, że jesteśmy częścią sieci OpenPeppol, mamy możliwość komunikacji i współpracy z wszystkimi podmiotami, którzy, które są, które również należą do, do tej sieci, bez względu na to, gdzie one są. Nie, nie tylko w Polsce, w całej Europie, ale ostatnio sieć rozwija się także na kraje azjatyckie, Singapur, myślę też o, o wejściu do, do Stanów Zjednoczonych. Czyli dzięki temu możliwe jest przesłanie przez polskiego przedsiębiorcę faktury do e, odbiorcy zagranicznego, tak samo w drugą stronę. Możemy e, otrzymać, polski przedsiębiorca może otrzymać zamówienie od jednostki sektora publicznego z zagranicy.
Te wszystkie czynniki, uwarunkowania należało wziąć pod uwagę, żeby wypracować jedno wspólne rozwiązanie w postaci platformy elektronicznego fakturowania. Jej start miał miejsce pierwszego kwietnia dwa tysiące osiemnastego roku, dziewiętnastego roku, przepraszam. <laughs> Od tego momentu możemy rejestrować konta na platformie, a od dnia osiemnastego kwietnia można przesłać już dokumenty elektroniczne. W obecnej chwili zarejestrowane jest ponad trzy tysiące podmiotów, głównie jednostek sektora finansów publicznych, ale również przedsiębiorstwa. Przesłane są pierwsze dokumenty. No i liczymy na, na to oczywiście, że po dzisiejszym spotkaniu tych dokumentów, tych, tych kont będzie coraz więcej. Tak jak już tu zostało wcześniej wspomniane, platforma oferuje sześć podstawowych usług, które pozwalają na przekazywanie dokumentów elektronicznych w ramach całego cyklu, całego procesu związanego z zamówieniami, z realizacją zamówień publicznych. Oprócz tego mamy jeszcze usługę raportowania oraz szereg dodatkowych funkcjonalności, które usprawniają, ułatwiają korzystanie z platformy. Dostęp do platformy możliwy jest trzema głównymi kanałami, na trzy, na trzy sposoby. Przede wszystkim tym najważniejszym, naj, najbardziej oczywistym obecnie sposobem jest dostęp poprzez przeglądarkę, internet, poprzez przeglądarkę, gdzie możemy korzystać z aplikacji internetowej, ale oprócz tego możemy skorzystać z programu, który może działać, może być zainstalowany na, na, na komputerze użytkownika. No i ten trzeci kanał, który jest przez nas głównie propagowany i wskazywany jako ten najwłaściwszy, to jest możliwość integracji własnych rozwiązań, własnych systemów poprzez A P I. Oprócz tego istnieje możliwość importu i eksportu dokumentów, które zgodne są ze specyfikacjami obsługiwanymi przez platformę. Jak działa platforma? Jeżeli z jednej strony wykonawca chce wysłać fakturę do zamawiającego, może skorzystać z dowolnego narzędzia, które pozwoli mu na przygotowanie tej faktury. Może być to aplikacja webowa, może być aplikacja desktopowa, może to być własny system typu F K, E R P albo inny, który pozwoli na wygenerowanie dokumentów w odpowiedniej postaci. Ten dokument zostaje przesłany do platformy elektronicznego fakturowania, który na podstawie odpowiednich mechanizmów, które zostały właśnie wypracowane poprzez P P O L, znajdzie adresata tego dokumentu, określi, czy dany adresat jest w stanie taki dokument odebrać i jeżeli wszystkie warunki będą spełnione i dokument będzie poprawny, wtedy taki dokument zostanie przesłany do odbiorcy tego dokumentu. Ten odbiorca, czy adresat dokumentu może ten dokument odebrać e, też poprzez, różne, przez dowolny z kanałów, aplikację webową, desktopową albo A P I. E, to nie ma znaczenia, przez który odbierze, bo ten dokument będzie widoczny w każdym z tych kanałów. Te kanały się ze sobą synchronizują, czyli dokument wysłany w jednym kanale, odebrany w jednym kanale, on będzie widoczny w pozostałych kanałach. Dzięki temu mamy elastyczność korzystania z różnych narzędzi. Nie ma również znaczenia to, z czyich usług dany użytkownik korzysta. W tej chwili na platformie mamy rozwiązania oferowane przez dwóch usługodawców, tak zwanych brokerów. Jest to konsorcjum P E F Expert i Infinite. Nie ma znaczenia, czy użytkownik zarejestrowany jest u jednego brokera lub u drugiego, bo dzięki temu, że jesteśmy w ramach sieci Peppol, te dokumenty trafią do użytkownika po drugiej stronie bez względu na to, z jakiego z usług, usług jakiego brokera korzysta. Aplikacja internetowa, tak jak już, została, jak już wspomniałem wcześniej, pozwala na przygotowywanie dokumentów i odbieranie tych dokumentów, ale oprócz tego dzięki niej mamy możliwość rejestracji podmiotów na platformie. Możemy założyć poprzez aplikację konto na P E F. Możemy również zarządzać użytkownikami. Możemy zakładać użytkowników, nadawać im uprawnienia do, do pewnych dokumentów albo do, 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 do tak zwanych skrzynek Peppol. A w aplikacji, na praca w aplikacji wiąże się z tym, że te dane do dokumentów wprowadzane są ręcznie, no i brak jest tutaj pewnej, pewnej automatyzacji. Wszystkie dane są przechowywane w chmurze, a nie u nas lokalnie. I to rozwiązanie jest bardzo elastyczne, bardzo fajne, bardzo lekkie i wygodne, ale raczej dla organizacji, które nie, nie, nie przesyłają wielu dokumentów, nie mają dużych potrzeb, ale dzięki temu jest to rozwiązanie bezkosztowe. Czyli tak naprawdę nawet każda jedna mała organizacja, czy to jednostka sektora finansów publicznych, czy firma, która nie chce ponosić jakichkolwiek kosztów, może skorzystać z tego rozwiązania i może już wejść w ten cały cykl przesyłania dokumentów elektronicznych. Aplikacja desktopowa pozwala prawie na to samo, z tym, że nie możemy tutaj zakładać kont podmiotów, nie możemy zarządzać użytkownikami, ale mamy przede wszystkim możliwość przesyłania dokumentów, odbierania tych dokumentów. Te dokumenty się synchronizują pomiędzy aplikacją desktopową i webową. No i przede wszystkim mamy możliwość pracy offline, jeżeli nie mamy dobrego dostępu do, do sieci. Wtedy możemy pracować offline i kiedy jest konieczne wysłanie dokumentów, wtedy się tylko łączymy z siecią.
No i ten trzeci kanał, możliwość podłączenia się poprzez A P I, dzięki któremu możemy zintegrować własne systemy informatyczne wewnątrz naszej organizacji. Jest to rozwiązanie dedykowane głównie do tych większych, może nie tyle większych, ale do, do podmiotów, które częściej albo w większym ilości będą wysyłały dokumenty elektroniczne, z tego względu, że, to, że mamy tutaj do czynienia z większym stopniem automatyzacji. Te dokumenty mogą być generowane w innym systemie, w innej aplikacji, tylko przesyłane poprzez platformę dalej. Tak samo mogą być w ten sposób odbierane. A niestety to rozwiązanie wiąże się z pewnym kosztem, chociażby z takim, że trzeba dostosować swoje własne systemy informatyczne, no i tutaj tą, tą pracę trzeba wykonać. Natomiast w przypadku podmiotów, które no, wiedzą, że będą korzystały z dużej liczby dokumentów, no jest to rozwiązanie wskazane. Co istotne, A P I oferowane przez platformę jest identyczne dla obydwu brokerów. Bez względu na to, z których z którego usług którego brokera korzystamy, A P I wygląda tak samo. Tu zostało już wspomniane wcześniej o kontroli biznesowej. Ja tylko może powiem pokrótce, jak, na czym polega ten mechanizm. Mianowicie dzięki temu, że mamy w platformie odwołanie do, możemy mieć w platformie odwołanie do umowy, która została zawarta pomiędzy wykonawcą a zamawiającym, mamy w dokumentach elektronicznych identyfikatory tych dokumentów. Przesyłając dokumenty w ramach całego cyklu, e, tworzymy e, dokument kolejny na podstawie wcześniejszego dokumentu. Te, doku-, te identyfikatory są e, załączane do, do kolejnych dokumentów w całym procesie. Możliwe jest powiązanie ze sobą wszystkich dokumentów ca-, na całej ścieżce. E, I e, dodatkowo jest, system czy aplikacje są w stanie e, znaleźć te dokumenty, które znajdują się w systemie na podstawie tych identyfikatorów i je wyświetlić. To pozwala osobie, która przeprowadza kontrolę biznesową, weryfikację, czy rzeczywiście ta faktura, którą otrzymaliśmy, jest uzasadniona i taka transakcja miała miejsce. Zostało mi bardzo mało czasu, więc pokrótce powiem kilka takich najważniejszych informacji, jak skorzystać z platformy elektronicznego fakturowania, jak się do niej podłączyć. Przede wszystkim musimy sobie odpowiedzieć na kilka podstawowych pytań. Ile dokumentów, przed, ile dokumentów wysyłamy, ile dokumentów otwieramy, jaka to jest skala tych, odbieramy, jaka to jest skala tych dokumentów, jak wygląda obieg dokumentów, jak wyglądają procesy u nas w organizacji, czy wykorzystamy z jakichś narzędzi informatycznych, jakichś systemów, które moglibyśmy ewentualnie zintegrować. Jeżeli tak, no to musielibyśmy wtedy porozmawiać z dostawcą do tego oprogramowania, na ile on jest w stanie wykonać tę usługę i wykonać jakieś prace, które pozwolą na integrację tego systemu.
Od jakiegoś czasu mają Państwo możliwość zapoznania się z aplikacjami webowymi obydwu brokerów, żeby przetestować sobie, zobaczyć, która aplikacja bardziej nam odpowiada. Można również skorzystać z A P I integracyjnego, żeby zobaczyć, jak wygląda możliwość komunikacji właśnie poprzez A P I, poprzez ten sposób, ten sposób automatyczny. Jeżeli Państwo już przetestują to rozwiązanie, mogą Państwo wybrać właściwego brokera albo konsorcjum P E F Express, albo Infinite. Natomiast proszę pamiętać o tym, że nie jest to wybór na zawsze. W ciągu całego cyklu życia platformy można zmieniać sobie wielokrotnie tego usługodawcę. Dane będą przenoszone od jednego do drugiego wraz dane, czyli dokumenty, konta użytkowników. Natomiast no, tej zmiany nie można dokonywać częściej niż raz w miesiącu. O tych aplikacjach w większym stopniu będą mówili, czy, czy szerzej będą mówili tutaj już prezesi dwóch firm, którzy przygotowali te rozwiązania. Należy zastanowić się nad tym, jak chcemy poukładać sobie konta podmiotów na platformie. Mamy do wyboru dwa główne takie modele. Rozproszony, scentralizowany albo coś pośrodku. Na ten temat szerzej będzie mówił pan Tadeusz Rudnicki. Należy wskazać osobę, która ma zarządzać kontami podmiotów. Może to być wiele osób. I jeżeli już ustalimy sobie strukturę, to być może istnieje konieczność adresowania dokumentów do poszczególnych, nie wiem, komórek, wydziałów organizacji. Wtedy należy rozważyć, czy nie trzeba skorzystać, czy nie trzeba zdobyć puli numerów G L N, które pozwolą na identyfikację podmiotów w sieci P P O L. Na, szerzej na ten temat będzie mówił tutaj pan prezes fundacji w dalszej części dzisiejszego dnia. Możemy przypisać użytkowników do poszczególnych adresów, skonfigurować poziomy uprawnień i wtedy no, możemy w pełni zacząć już działać na platformie. Myślę, że zdążyłem. <laughs> Dziękuję bardzo za uwagę. Jeżeli będą jakieś pytania, to dobrze, to ja tutaj już powiem, że